Chwilę pójdę tą drogą, a Mariusz pójdzie zbierać jagody na Kjeåsen. Na razie proszę bardzo, w ferworze filmowania pięknych okolic, łącznie z pięknym masztem. Nie pamiętam, do czego to jest, ale za to zobaczcie, jak jest. To na pewno warto. O, idzie, idzie. Tak wygląda początek szlaku. Idzie się brzegiem fiordu po kamieniach. Będzie dzisiaj dosyć chyba, no ciężej, może nie tam ciężko, ale o tyle, że po prostu jest wilgotno i mocno mokro. Ostatnie dni pada obficie deszcz. Poprzednim razem jak szliśmy tędy, było suchutko. No, zobaczymy. Na pewno nie będzie źle. Pierwszy etap. Wzdłuż zbocza. Po prawej zbocze, po lewej fiord. I piękne widoki. Piękne widoki, które nas zachwycają. Ale pomyślcie sobie o tych, którzy co najmniej przez parę wieków, a w sumie do siedemdziesiątego czwartego roku, kiedy nie było drogi prowadzącej przez tunel, zasuwali na piechotę tędy. I te dzieci musiały w okresie szkolnym oczywiście co najmniej dwa razy dziennie, a dorośli to różnie. Trzeba było towary różne przynieść, trzeba było czasami do lekarza. I tutaj będziemy za chwilę szli przez taką, nie wiem jak to określić, dokładką to nie jest. To jest deska taka, która wspiera, żeby się nie zsunąć na dół, jak się idzie po zboczu. No, zobaczcie za moment. No to idziemy. Ślisko. Nie jest to może długi odcinek, to na pewno nie jest długi, ale wyobraźcie sobie to w deszczowej pogodzie, kiedy trzeba iść, kiedy jest leje i te dzieciaki tu zasuwały, tak jak mówiłam wcześniej. No, teraz już jest taka ścieżka niby łatwo, lekko i przyjemnie przez chwilę. A teraz hop, hop, hop i do góry. Pierwsza część drabinkowa za nami. Tu pięknie widać zbocze góry. I idziemy w kierunku następnych drabinek. Pierwsza, druga u góry.
Spory odcinek mamy za sobą. Przed nami coś w rodzaju. No jaskinią to trudno nazwać, ale na pewno zadaszeniem, gdzie tutaj się chowali, gdy były trudniejsze warunki. Czasami w pół drogi tutaj przenocowali i schodzili ponownie następnego dnia rano. Idziemy. My też. No tak to tu wygląda. Całkiem niezłe. Krzesełko również, w cudzysłowie. Kawałeczek dalej. Już się. No i tak sobie tu tą wąziutką dróżką tuptali.
No i tutaj taki tunel dwukilometrowy.
To jest tunel, który właśnie mniej więcej w siedemdziesiątym czwartym roku powstał.
Łączy.
Tylko właściwie z powodu tego, że zrobili elektrownię. To przy okazji, tworząc drogę do elektrowni, a co tam, zrobimy im przyjemność i strzelimy tunel, żeby mieli łatwiej.
Otworzyli, otworzyli tunel. Tutaj na wprost mamy widok na ścieżkę przez fiord. I właśnie tutaj żółtym kolorem narysowana jest ta ścieżka. Taka Gniesia zawsze tam chodzi po tej ścieżce.
No tak chodzili, moi drodzy.
No i tak chodzili, tak.
To, co wcześniej mówiliśmy. Ale faktem jest, że ten fiord ma zawsze taki zielony kolor, niezależnie od tego, jaka jest pogoda.
Mhm.
Może być brzydko, może być bardzo ładnie, a kolor jest niezmienny.
I tak właśnie tutaj z mgłami dzisiaj nam się prezentował. A tutaj mamy w dole osiedle z elektrownią, a teraz pokaże nam się ta najwyższa, albo jedna z najwyższych, z, najwyż, z najwyższych, tak, z najwyższych położonych wsi w Norwegii.
Nie, z najwyżej położonych. Nie no, z, wsi to, z wsiami to, zala, to zaszalałeś.
No, było mówione, że to jest wieś, wieś, osada, wieś, no oczywiście.
Osada, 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 bo tam nie było jakiejś takiej typowej.
Tak, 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 tak.
No ale okej. Mhm.
I trzeba zaznaczyć, że nie było tam drogi dojazdowej przez setki lat, powiedzmy.
No i zobaczcie, jak to pięknie z góry wygląda.
Przebicie się przez tą mgłę. Mgłę.
A mgłę akurat tam troszkę odsłania nam widoki na, na tą osadę.
Ale to miało być tak romantycznie powiedziane. Przebicie się przez mgłę.
No tak, no tak. Dziękujemy za oglądanie naszego filmu. Zapraszam do następnych, a żeby nas wesprzeć w tym, w tej twórczości, w tej twórczości, kupcie nam wirtualną kawę.
Ale nie mów tak, nie mów tak strasznie oficjalnie.
Będzie nam bardzo miło.
Wypijemy ją razem.
Przy kolejnym filmie.